Bezpieczne połączenie, tysiące serwerów na całym świecie, nieprzerwane strumieniowanie i torrentowanie. Tak, chodzi o NordVPN. NordVPN jest jednym z najlepszych dostawców VPN. Usługa istnieje od 2012 i przez ten czas zyskała zaufanie ponad 14 milionów internautów na całym świecie. Polityka NordVPN obejmuje brak logów, ruch peer-to-peer, blokowanie reklam i złośliwego oprogramowania oraz nieprzerwany streaming. Spójrzmy na oprogramowanie NordVPN. Programy klienckie są dostępne dla Windows, Mac i Linuxa, a nawet dla smartfonów z Androidem oraz iOS. Interfejs jest prosty i łatwy w użyciu. Wygląda tak samo, niezależnie od platformy. Sposób użycia jest łatwy. Kliknij na serwer, z którym chcesz się połączyć, poczekaj chwilę na zestawienie połączenia. I tyle. Możesz się rozłączyć lub wybrać inny serwer w dowolnym momencie. Trwa to dosłownie kilka sekund. Jeśli chcesz dostroić klienta do swych potrzeb, masz do dyspozycji szereg ustawień, jak wyłącznik awaryjny, własne DNS, blokowanie reklam i złośliwego oprogramowania, a nawet zmianę wyglądu. Warto wspomnieć, że NordVPN działa nawet na Smart TV i routerach. Jeśli lubisz streamować na dużym ekranie, albo chronić całą domową sieć za jednym zamachem, łatwo zainstalujesz specjalne oprogramowanie. Pomogą w tym poradniki na stronie producenta.
Zobacz, jak w prosty sposób odblokować na Netflix serial, który jest zablokowany w Twoim kraju. Jak widać, serial, którego szukam, nie pojawia się w wynikach szukiwania, są tylko powiązane wyniki. Wystarczy przełączyć się w NordVPN na serwer znajdujący się w Ameryce, a serial staje się dostępny. Trwa to dosłownie kilka sekund, a dzięki temu odblokujesz również zawartość na Disney+, Hulu, Prime Video i tym podobne.
NordVPN ma wiele unikalnych zalet. Oto kilka z tych, które osobiście uważam za godne wspomnienia. Na straży Twojej prywatności czuwa wojskowej klasy szyfrowanie, wyłącznik awaryjny i ochrona przed DNS leak. Prywatność poprawią też takie funkcje, jak Onion over VPN oraz VPN z wieloma przeskokami, ale to już kosztem prędkości. CyberSec, obecny tylko w NordVPN, wznosi bezpieczeństwo i prywatność na kolejny poziom, blokuje dostęp do niebezpiecznych stron, chroni Twoje urządzenia przed botnetami i blokuje reklamy. Pełna lista funkcji oraz wskazówek dotyczących usługi jest dostępna pod adresem umieszczonym w opisie.
Pokrótce ocenię każdą z głównych funkcji NordVPN, zaczynając od prywatności i bezpieczeństwa. Dzięki szyfrowaniu AES 256 bit, NordVPN jest całkiem bezpieczny. Ten sam poziom szyfrowania stosuje NSA, by chronić ściśle tajne dokumenty. Dlatego przyznaję 5 gwiazdek. Jeśli chodzi o szybkość i wydajność, połączenia podczas strumieniowania filmów i seriali w HD są super szybkie. Zestawianie połączenia trwa kilka sekund. Dlatego i tu przyznaję 5 gwiazdek. Spójrzmy znów na interfejs. Bardzo przystępny, zarówno na desktopie, jak i na urządzeniach mobilnych. Nawet jeśli nie jesteś zaawansowanym komputerowcem, poradzisz sobie z nim w kilka sekund. 5 gwiazdek dla NordVPN. Wreszcie, za jakość się płaci. Najwięcej zaoszczędzisz na subskrypcjach dłuższych niż miesiąc. Jest to zakup wart swojej ceny. W tym kryterium przydzielam 4 gwiazdki. Usługę można wypróbować bez ryzyka, obowiązuje zwrot pieniędzy w ciągu 30 dni. NordVPN jest jednym z najlepszych na rynku. Wykazał świetne parametry wydajności i testów DNS Leak, które są najważniejszym czynnikiem wpływającym na bezpieczne przeglądanie. Usługę mam już od lat i polecam ją wszystkim znajomym, gdyż jest to świetny produkt w rozsądnej cenie. Jeśli myślisz o VPN, wypróbuj NordVPN. Jeśli okaże się niezadowalający, w ciągu 30 dni możesz otrzymać zwrot wpłaty. Mam nadzieję, że podobała Ci się moja recenzja NordVPN. Zachęcam do podzielenia się spostrzeżeniami w komentarzu. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować ten kanał. Do zobaczenia.